Tipy na imprezę dla sportowych świrów. Czyli co zrobić, jeżeli chcesz się zabawić, ale niekoniecznie stracić formę. Zacznijmy od tego, co robaczki lubią najbardziej, czyli od alkoholu. Generalnie najlepiej jest go nie pić. Kropka. Natomiast wiadomo, jak to jest na imprezie, więc jeżeli chcesz się faktycznie bawić jak wszyscy i nie tracić formy, to wybieraj czysty alkohol. Najgorszą rzeczą, którą możesz zrobić, to jest próba upicia się na przykład alkoholem czy winem, ponieważ oprócz alkoholu dostarczysz całą masę zbędnych kalorii, na przykład w postaci węglowodanów. Druga ważna kwestia to jest to, żeby pić jak najwięcej, ale nie wody, tylko wody, ewentualnie napojów zero. Dzięki temu trochę mniej się odwodnisz i na kolejny dzień Twój trening będzie nieco lepszy. Następna kwestia to jedzenie i przekąski. Ogólnie im mniej zjesz, tym lepiej, bo dostarczysz po prostu mniej kalorii. Natomiast jeżeli już faktycznie coś chcesz zjadać, jakieś przekąski i tak dalej, to zamiast chipsów znacznie lepiej wybrać na przykład paluszki. Po prostu mają one znacznie mniej kalorii. No i ostatnia kwestia, czyli aktywność fizyczna. Zamiast zamulać z jakimiś kolegami na kanapie, weź tą dziewczynę, poproś koleżankę, pójdź na parkiet, potańczysz, spalisz więcej kalorii, może poznasz żonę i co najważniejsze, zachowasz formę. Miłej zabawy.